Studencki Patrol na 98,6.
9 minut po godzinie 18 zaczynamy drugą godzinę Studenckiego Patrolu. Gabi Jelonek przy mikrofonie, za sterami Krzysztof Piechota Junior. A ja wam przypominam o naszym konkursie, bo mamy do wygrania epkę zespołu Funkasanki. I jeżeli taką epkę chcecie zdobyć, to dzwońcie 61 875 02 13. A tymczasem w naszym studiu już goście. Panowie, którzy się na niebie znają bardzo dobrze. Marcin Ejsmont i Tomasz Kluwak z Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. Cześć.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Panowie, którzy wiedzą o niebie wiele i którzy w przyszłym tygodniu to niebo będą wam mogli pokazać i też uchylić nieco rąbków tajemnicy tego nieba. A mianowicie 30 czerwca odbędzie się takie wydarzenie nazwane, to jest ważne słowo klucz, to jest wydarzenie, <laughs> a nie miejsce, Otwarte Obserwatorium na Wildzie. Dlaczego właśnie jest to wydarzenie, a nie do końca miejsce?
To może ja zacznę. Cała idea zaczęła się od tego w zasadzie, że na grupie, nieformalnej grupie wildeckiej po prostu zapytałem, czy ktoś miałby ochotę spotkać się w parku i poobserwować niebo przez teleskop. No byłem zaskoczony odzewem, bo w sumie pojawiło się nagle około 200 osób, które chciały, więc stwierdziłem, że trzeba to wykorzystać. No i tak powstała idea obserwatorium, które jest otwarte, bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej przed programem, kolega bardzo, bardzo dobrze zaznaczył, że obserwatorium niekoniecznie musi być instytucją, niekoniecznie musi być miejscem. Dla nas to obserwatorium to jest miejsce, w którym spotykamy się obserwować niebo i idea po prostu.
To jest idea.
I jest w 100% otwarte. Każdy może przyjść, każdy może spojrzeć przez ten teleskop, przez okulary, które przyniesiemy, przez każdy w zasadzie przyrząd, lornetki również, także gorąco zapraszamy.
Co więcej, każdy może przynieść taki teleskop albo lornetkę, jak posiada, pogadać z nami, zapytać się o coś, samemu podzielić się swoimi uwagami. To jest piękne, bo każdy czuje się gospodarzem tego miejsca. Każdy, kto ma ochotę, bawi się razem z nami.
Tak, to mogę powiedzieć, bo to najbliższe obserwatorium Wilda, drugie obserwatorium Wilda Asteroid Day, jest jakby kontynuacją idei, którą miała swój pierwszy raz 1 kwietnia bieżącego roku. I wyglądało to tak, że w parku Jana Pawła II pojawiliśmy się my ze swoimi teleskopami, ale też przyszło bardzo dużo innych osób, które przyniosły po prostu swoje teleskopy, zakopane gdzieś w garażu na lata, Zostały odkurzone, przynieśli je i cieszyli się z nami po prostu poznając niebo, patrząc na niebo raz jeszcze i mając do dyspozycji jeszcze dodatkową wiedzę, którą się dzieliliśmy na miejscu. I to było naprawdę niezmiernie przyjemne po prostu spotkać się w takim otwartym gronie, kompletnie bez jakiejkolwiek spiny, bez nerwów, bez...
Wszyscy się wtedy zastanawialiśmy, jak nam to wyjdzie, ale muszę powiedzieć, że ja sam byłem mega zaskoczony, jak zobaczyłem ponad 1000 osób, które stoją w kolejce po to, żeby na chwilę przyłożyć oko do okularu i spojrzeć na Jowisza, spojrzeć na Księżyc. Udało nam się zaobserwować Merkurego, a warto zaznaczyć, że nawet Kopernik go nigdy nie widział, więc wszyscy ludzie, którzy tam byli, naprawdę byli w niebo wzięci i to nas tak naładowało do dalszej roboty, że już tylko czekaliśmy na kolejny moment. W tej chwili jest super okazja, bo mamy 30 czerwca Międzynarodowy Dzień Planetoid. Pierwszy raz Międzynarodowy Dzień Planetoid, bo dopiero w grudniu ubiegłego roku ONZ taki dzień ustanowiło, tak? I z tej okazji robimy mega imprezę, największą w Polsce z okazji Asteroid Day, właśnie będzie w Poznaniu 30 czerwca. Nawet pan prezydent zgodził się objąć honorowy patronat i mam nadzieję, i za pośrednictwem Radia Afera chciałbym go w tej chwili serdecznie na tą imprezę osobiście zaprosić.
Być może nas słucha i być może do Poznania przyjedzie. A wracając do tego dnia...
Przepraszam, mówimy o prezydencie miasta Poznania, który tutaj mieszka. <laughs>
Ale przyjedzie na Wildę oczywiście.
A, oczywiście.
<laughs> Mamy teraz taką akcję promocyjną, żeby zmieniać środki lokomocji, skorzystać z transportu publicznego, więc może trochę rowerem, trochę tramwajem, trochę autobusem i na tę Wildę dojedzie z Placu Kolegiackiego. <laughs> Ale wracając...
No może przy okazji jeszcze jakiś autobusik się wymyśli dodatkowo <laughs> na Dolną Wildę.
Na te tłumy, które będą tam zmierzać.
Skoro już w kwietniu było 1000 osób, tak, to czemu nie? Może warto o tym pomyśleć. No, może nas pan prezydent słucha albo słuchać będzie, bo tę rozmowę oczywiście udostępnimy wam później na YouTubie. A ja chciałam zapytać o Asteroid Day. Czy oprócz tego, że jest to święto, nazwijmy to, ustanowione przez ONZ, czy to jest jakiś specjalny dzień, kiedy akurat wtedy można planetoidy obserwować? Albo jest jakiś deszcz meteorów, tak?
Tak, bardzo ładnie powiedziałaś. Wiele osób myli te pojęcia meteor, meteoroid albo meteoryt.
Meteoryt ten, co już spadł, to pamiętam.
Bardzo dobrze. Wszyscy, którzy będą na Wildzie, będą na naszym obserwatorium, będą mogli nawet zaobserwować, jak wyglądają upadki meteorytów, ale o tym, jak to będziemy pokazywać, no to przekonają się obecni na wydarzeniu. Natomiast wracając do twojego pytania, 30 czerwca nie jest przypadkowym dniem, nie jest związany z większą liczbą pojawiających się planetoid czy meteorów. Jest to rocznica wydarzenia tak określanego w historii jako katastrofa tunguska. Ona miała miejsce w 1908 roku, kiedy nad Syberią wybuchła planetoida i w promieniu 40 kilometrów położyła tajgę.
W okrąg o promieniu 40 km był totalnie zniszczony. Proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby taki wybuch nastąpił nad jakimś dużym miastem. Oznaczałoby to katastrofę i zniszczenie i śmierć setek tysięcy ludzi. Dlatego astronomowie, naukowcy, ale też i muzycy, bo trzeba powiedzieć, że jedną z głównych postaci Asteroid Day jest Brian May, gitarzysta Queen, który jest także astrofizykiem, więc można łączyć różne ciekawe zajęcia w życiu.
Gwiazdy w różnym rozumieniu po prostu.
Tak jest, tak jest. To właśnie taka była idea. Oni się spotkali, pogadali sobie naukowcy z muzykami, doszli do wniosku, że w tej chwili politechniki wszystkie i uniwersytety technologiczne już są tak zaawansowane, że spokojnie moglibyśmy sobie z taką planetoidą poradzić, ale musimy ją wykryć, tak? I musimy wysłać tam jakiś statek kosmiczny, więc wszyscy starają się mobilizować po to, żeby takie planetoidy jak ta, która spowodowała katastrofę nad Syberią, wcześniej wykryć, wcześniej po prostu ubezwłasnowolnić, tak żebyśmy mieli wpływ na nasze losy większy niż dinozaury miały 60 milionów lat temu.
Oglądałam kiedyś dokument a propos tej katastrofy i wiele osób twierdzi do dzisiaj, są tacy zwolennicy teorii, że to nie była planetoida, tylko to było UFO.
Marcin się tutaj śmieje, no bo tak naprawdę UFO to znaczy niezidentyfikowany obiekt latający, tak? No można powiedzieć, że w 1908 roku rzeczywiście był to niezidentyfikowany jak najbardziej obiekt, jak najbardziej latający.
Legendy narosły.
Tak, ale obecnie już go potrafiliśmy zidentyfikować, chociażby poprzez badania geologiczne, które pozwoliły z całą pewnością stwierdzić zwiększoną ilość związków pochodzenia kosmicznego na tym obszarze i dzięki temu wiemy, że przyczyną była albo nieduża kometa, albo właśnie meteoryt, który spowodował takie zniszczenia. Zresztą
Tam są cały czas jakieś zmiany, prawda? Jakieś promieniowanie i tak dalej. Rośliny trochę zmutowały, jeżeli dobrze pamiętam.
nie, to akurat promieniowanie radioaktywne nie jest związane z upadkiem meteorytów, ponieważ one raczej oddziaływują poprzez promieniowanie cieplne lub zniszczenia fizyczne. Po prostu jeśli upada meteoryt z bardzo dużą prędkością, są prędkości rzędu kilkunastu kilometrów na sekundę, wchodzi w ziemię, jest bardzo rozgrzany, w tej ziemi eksploduje, powodując wielką wyrwę w glebie. I tak wygląda klasyczne powstawanie kraterów uderzeniowych. Ja jeszcze o jednym zdarzeniu powiem, bo w 1908 roku rzeczywiście mogliśmy mówić o zjawisku niezidentyfikowanym na początku, natomiast już całkiem niedawno, w 2013 roku w Czelabińsku doszło do zdarzenia, które zostało sfilmowane dzięki temu, że każdy Rosjanin ma w swoim samochodzie kamerę wideo. <laughs> Mamy na Naocznie mogliśmy obserwować, jak meteoryt, nie meteoryt, planetoida o wielkości 17 metrów, przepraszam, 17 metrów, to całkiem dużo. Nie wiem, czy to jest wysokość połowy budynku na Poligrodzie. W każdym razie niewielka skała, ale spowodowała wybuch w atmosferze, który miał siłę 40 bomb atomowych zrzuconych na Hiroshimę. To daje wyobrażenie, jaka wielka energia jest niesiona przez te ciała niebieskie i to daje wyobrażenie o zagrożeniach, z którymi musimy się po prostu zmierzyć.
O tym, jak te zagrożenia wykrywać i co będzie można jeszcze robić 30 czerwca w Poznaniu, już za chwilę. 30 czerwca będziemy mieli okazję dotknąć nieba i sięgnąć gwiazd. Asteroid Day i otwarte obserwatorium na Wildzie zaczyna się już o godzinie 11. Dlaczego tak wcześnie? Czy wtedy też można obserwować gwiazdy?
Tak, oczywiście można obserwować gwiazdę, zwłaszcza jedną, taką dla nas najistotniejszą w sumie, czyli nasze Słońce po prostu. Zapytałaś, dlaczego od 11. Chcielibyśmy, żeby cały dzień był przeznaczony na aktywności związane z poznawaniem nie tylko samych asteroid, ale też mechanizmów dotyczących Układu Słonecznego. Chcielibyśmy, żeby dzieci, młodzież, nawet dorośli zapoznali się z takimi odpowiedziami na proste pytania, jak dlaczego niebo jest niebieskie, dlaczego słońce jest żółte, w jaki sposób tworzą się kratery i dlaczego tak. Będzie można poeksperymentować samemu. Na miejscu będzie można zobaczyć, w jaki sposób działają komety, gdzie, w jaki sposób one parują, w jaki sposób te jądra komet wydają z siebie te warkocze przepiękne. Oczywiście będzie można,
Nawet samemu zrobić taką kometę.
tak, dokładnie, będzie można samemu zrobić jądro komety. Poza takimi aktywnościami związanymi z, powiedzmy, warsztatowymi i eksperymentalnymi, będzie można posłuchać profesjonalnych, zawodowych astronomów z Uniwersytetu Adama Kopernika, imienia Adama Kopernika,
Adama Mickiewicza.
przepraszam, Adama Mickiewicza.
<laughs> Ten Kopernik nam się tu wkradł.
Tak, Kopernik się wkradł.
Przez te gwiazdy.
Z bardzo ciekawymi wykładami dotyczącymi górnictwa asteroidalnego, czy zagrożeń płynących ze strony planetoid, asteroid. No oczywiście będzie można obserwować samemu Słońce, Księżyc, Jowisza, Saturna, z pierścieniami, z księżycami.
Ja jeszcze dodam, że przewidujemy w trakcie naszej imprezy bezpośrednie połączenie, bo jak wspomniałem, Asteroid Day odbywa się w tym momencie, będzie się odbywał na całym świecie. W 190 krajach około 700 imprez będzie się działo prawie równolegle. I my z Polski, z Poznania będziemy łączyć się bezpośrednio ze studiem w Luksemburgu i będziemy mieli wejście na żywo. Także jak na stronie internetowej asteroidday.org znajduje się link, przez który będziecie mogli nas oglądać. Jeśli ktoś nie będzie mógł być obecny, oczywiście na Wildzie, ale wierzę, że większość z was będzie tam.
Można zrobić coś więcej niż tylko oglądać zaćmienie słońca przez starą kliszę aparatu. Pamiętam, że tak się kiedyś robiło, jeszcze jak byłam dzieckiem. A jeszcze zapytam o to jądro komety. To można robić w ramach takich warsztatów plastycznych dla dzieci? Czy faktycznie coś tam będą jakieś wybuchy, coś w tym stylu?
Wybuchy, no będą wybuchy.
Będą wybuchy, jak najbardziej. Wybuch będzie.
<laughs>
Będziemy musieli poinformować Straż Pożarną i policję, że coś takiego będzie miało miejsce, ale nie przewidujemy zniszczenia całej Wildy.
To dobrze, <laughs> dobrze, jednak ta dzielnica się przyda.
A poważnie rzecz mówiąc, oczywiście będziemy symulować, jak powstaje kometa, dlaczego tworzy się ten warkocz i co on może spowodować. Po prostu może spowodować rozczłonkowanie jakby jądra komety na części właśnie poprzez ciśnienie wewnętrzne. To jest zjawisko, które obserwujemy czasami na niebie i będziemy mogli zobaczyć, jak ono powstaje, ale nie jest to groźna <laughs> obserwacja.
Na Wildzie mieszka diabeł, więc nigdy nie wiadomo, <laughs> co się wydarzy. To takie jeszcze króciutkie, szybkie pytanie a propos meteorytów Morasko. To jest Poznań, to jest miejsce jedno z niewielu tutaj w najbliższej okolicy, gdzie takie pozostałości można tak naprawdę obserwować i Poznań na tej mapie astralnej gdzieś się zapisał. Dlaczego?
Tak, to jest wspaniałe, że mamy na Morasku rezerwat zachowany w bardzo dobrym stanie, gdzie można obserwować i oglądać kratery meteorytowe, w tej chwili wypełnione po części wodą. Prowadzono wiele badań. Początkowo też były różne teorie na temat tego, czy to są rzeczywiście meteorytowe, czy to nie są jakieś oczka polodowcowe. Okazało się, że meteorytowe. Znaleziono kilka meteorytów. Największy miał wagę ponad 220 kg, więc to jest stuprocentowo potwierdzone. Poznań w ogóle jest fajnym miejscem dla miłośników planetoid, ponieważ to jest ośrodek akademicki od dawna zajmujący się badaniem planetoid. Mamy nawet planetoidę o nazwie Poznania. Pracownicy Uniwersytetu Adama Mickiewicza, obserwatorium, większość z nich ma też planetoidy nazwane od nich nazwisk, ponieważ prowadzi uniwersytet znakomite badania uznane na świecie, znajduje się w czołówce uczelni naukowych.
To jeszcze oddaję na chwilę tutaj głos Marcinowi, który słów kilka chciał przekazać.
Ja powiem przede wszystkim, chciałbym podziękować prezydentowi miasta za objęcie imprezy patronatem honorowym. Chciałbym podziękować miastu Poznań za współpracę bardzo intensywną przy przygotowaniu eventu, Obserwatorium Astronomicznemu i dwóm instytucjom, które jakby bardzo intensywnie nas wspierają, to jest Estrada Poznańska i SPOT. I chciałbym przede wszystkim, jeżeli będziecie zainteresowani, sprawdzić, zapraszam po prostu na Księżycowe Love na Facebooku, tam będzie wszystko na bieżąco.
Marcin Nejsmont i Tomasz Kluwak z Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. 30 czerwca będziecie mogli pójść na Wildę i tam w otwartym obserwatorium, na otwartym obserwatorium popatrzeć w niebo, sięgnąć gwiazd i dowiedzieć się trochę więcej o tym, co na nieboskłonie się dzieje. Ja wam bardzo dziękuję za przyjście do studia.
Dzięki.
Dziękujemy i do zobaczenia.
I do zobaczenia, mam nadzieję. Ja wam za dzisiaj też dziękuję. Konkurs wygrywa Marzena Urbańczyk. Przychodź do nas do DS5 w Radio Afera. Masz do odebrania swoją epkę, a program realizował Krzysztof Piechota Junior. Do usłyszenia. Cześć.
Studencki Patrol na 98,6.